Skiaskop, czyli takie urządzenie, w tę stronę widzi pacjent, tutaj my wpatrujemy się w jedno z okienek. Skiaskopia, skiaskopia statyczna, skiaskopia dynamiczna, skiaskopia w ciemności, czyli Mohindry. To jest badanie, które zdecydowanie ułatwi Waszą pracę optometryczną. Troszeczkę procedur trzeba na samym początku się dowiedzieć, ale później już przez wiele lat będziecie mieć naprawdę z górki. Oceniacie akomodację, oceniacie wadę wzroku, oceniacie korekcję, w której przyszedł pacjent, albo po prostu obiektywnie wyznaczacie to, co pacjent powinien nosić. Dla mnie narzędzie nieodzowne. Dla Was używacie, a może jeszcze nie. Jeżeli macie ochotę, to zapiszcie się po prostu na webinar na ten temat. Więcej informacji jest pod tym linkiem w opisie, ale ja Was naprawdę zapraszam, ponieważ nie ma co czekać. Należy się po prostu przyjrzeć procedurom, zapisać, nauczyć, przebadać pierwszych 20, 30, 40 pacjentów i zacząć.